Witaj w unboxingu radia ELTRA MASZA dwa w kolorze srebrnym. Jest to przenośny radioodtwarzacz z odtwarzaczem U S B. Na początku mamy kartę gwarancyjną oraz instrukcję obsługi. Dalej kabel zasilający. I zobaczmy, jak wygląda nasza ELTRA Masza. Standardowo plusik za styropiany. A nasza ELTRA Masza prezentuje się właśnie tak. Już widać, chcę odtwarzać płyty, ale to jeszcze, jeszcze nie ten moment. Widać, wszystko ładnie hula jak należy. Fajne pokrętła. On bardzo fajnie chodzi pokrętło głośności. Sterowania również. Jak na radioodtwarzacz jest on bardzo, bardzo taki kompaktowy i fajny, ciężki. Sprawia wrażenie solidnego urządzenia. Właśnie dlatego, jeśli zainteresowała Cię ta masza, link do niej znajdziesz w opisie tego filmu.